Chciałabym serdecznie przywitać całą społeczność szkolną na osiemnastym biegu ulicznym z okazji Dnia Dziecka. Życzę Wam miłej zabawy i bardzo proszę o zachowanie bezpieczeństwa w czasie pokonywania większej trasy, czyli dotyczy to klasy czwartej A i pozostałych wzwyż.
Ten masowy bieg uliczny jest z okazji waszego święta, z okazji Dnia Dziecka, które już niedługo przed wami. Z tej okazji życzę wam wszystkiego dobrego, życzę wam, żebyście byli szczęśliwi, żebyście mieli czas na, na to, żeby nawiązywać relacje tak ważne, żeby wasi rodzice mieli dla was czas. Bądźcie, bądźcie uśmiechnięci. Dzisiejszy dzień jest to dzień, w którym to nie podręczniki, nie książki, nie ćwiczenia są najważniejsze, ale właśnie ta aktywność fizyczna. Ten dzień nie odbyłby się, ten osiemnasty masowy bieg uliczny nie, nie odbyłby się, gdyby nie determinacja pani Janiny Gnieżeńskiej. To pani Janina co roku pisze projekt, aby masowy bieg uliczny miał odpowiednią oprawę i myślę, że to jest ten moment, kiedy moglibyśmy brawami podziękować pani Jance Gnieżeńskiej. Pani Gnieżeńska ma w sobie taką determinację, że myślę, że przy dwudziestym piątym biegu też będzie tak sprawnie działać. Słuchajcie, no bawcie się dzisiaj dobrze, niech sport będzie źródłem radości, niech wspólny wysiłek was jednoczy, a nie dzieli. Macie przygotowane dwie trasy biegowe, klasy jeden cztery i pięć osiem. Po tym biegu przygotowane są dla was różne atrakcje, konkurencje, o które zadbała, zadbali nauczyciele. Także tutaj bardzo serdecznie dziękuję nie tylko pani Gnieżeńskiej, ale także pozostałym nauczycielom, którzy przyczynili się do organizacji dzisiejszego dnia. Bawcie się dobrze. Dziękuję bardzo.
Bieg w miejscu, wysoko unosimy nogi w górę. Wdech, wciągamy powietrze nosem, wypuszczamy ustami. I zapraszam.